Dzień dobry, posmakuj! Pięknie, że wpadłeś na mój kanał Posmakuj Polski. Jestem Paweł. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie steka z kalafiora z sałatką z buraków, z papryki, z rukoli. Oglądaj! Jak widzicie, nie nagrywam ze studia. Dzisiaj nagrywam z Posmakuj Warszawa, z Mokotowa, z naszej kuchni, do której oczywiście zapraszamy. Przygotuję dla Was jedno z dań, które przygotowujemy i tutaj, i na przykład w Posmakuj Krosno. Będzie to stek z kalafiora. Mam kalafiora, którego ugotowałem 10 minut od wrzątku osolonego, potem shartować w zimnej wodzie, najlepiej z lodem, żeby szybko zatrzymać gotowanie. Do tego przygotuję łatwą, prostą, szybką sałatkę. Mam buraki, możesz je upiec, możesz je ugotować, jak wolisz. Jeśli je upieczesz, będzie więcej cukru, będzie bardziej smaczny. Kroję w kostkę. Czerwona cebulka. Czerwona papryka. Dwa plastry czerwonej papryki wystarczą mi na tę ilość. Trochę pestek sprażonych słonecznika. Dla świeżości świeży ogórek gruntowy. Pokażę Wam też dzisiaj, jak zrobić sos. Sos vinaigrette do sałatek, na przykład do warzyw grillowanych, do sałat na surowo, czy też do gotowanych. Tu akurat będzie do sałatki. Sos vinaigrette, dobry ocet jabłkowy, najlepiej miody podkarpackie, super ocet jabłkowy niepasteryzowany z miodem. Ciach. Do tego ląduje musztarda francuska z ziarnami gorczycy. Do tego ląduje oczywiście sól kłodawska. Troszkę pieprzu. I rzecz jasna miód też podkarpacki dobry. W tym roku trochę mało miodu mamy, więc pewnie ceny pójdą do góry. Ale to jest cudowny produkt, bez którego nie wyobrażam sobie życia. Teraz to wszystko mamy w jednym słoiku. Zakręcamy słoik i robimy szejkowanie. Dobra. I teraz do tego płynu wlewam olej. Tutaj mam olej rzepakowy. Możecie to podzielić na dwie części, żeby się Wam dobrze i szybko zemulgowało. Zakręcacie i Ten sos nam się emulguje. To znaczy cząsteczki oleju pokrywają i wchłaniają tak naprawdę te cząsteczki octu, miodu. Teraz mamy już gęsty sos, który pokrywa nasze na przykład liście sałaty, warzywa, daje nam poczucie słodkości, kwaśności, więc trochę inaczej one smakują. Spróbuję. Kwaśne, słodkie, bardzo dobre. Czuć musztardę, lekko chrupkie. Jak dla mnie może troszeczkę mniej octu jabłkowego. Tam było 50 ml, więc jak dacie 40, będzie też ok. Dobra? Spróbujcie to zrobić. I kończymy sałatę. Dodajemy trochę rukoli. Zostawimy sobie troszeczkę na górę, żeby też posypać. Dodaję sos. Delikatnie soli, dlatego że dodawałem do sosu winegret, więc nie przesadźcie. Troszkę pieprzu. Dobra. Sałatę odstawiam. Biorę za kalafiora. Kroję takiego grubasa dobre 2,5 cm. Ok? Chodzi mi o to, żeby on się też trzymał razem, nie? Ciach. I tu mogę następnego zrobić, nie? Teraz dajemy troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu. Druga strona. I teraz nasz kalafior ląduje na patelni, na maśle klarowanym. Prawa, lewa strona. O 2 minutki. Sałatka, talerz i serwujemy. I przystępujemy do wydania dania. Rozkładamy. O, teraz mi wpadło do głowy na przykład, można by to było kilka kaparów wrzucić. Też by był fajny, ciekawy aromat, smak. Napiszcie, jak Wam to się podobało, czy się Wam podobało. Mi, powiem szczerze, się podoba. Bardzo proszę. Dorzucam kilka tak naprawdę liści rukoli. Dorzucam trochę pestek mrożonych słonecznika. Trochę płatków migdałów. I oto, bardzo proszę, moje danie dzisiejsze z tego odcinka, stek z kalafiora. Bardzo proszę, polecam, przygotuj go w domu. Ale zapomniałem o jednej rzeczy, jeszcze próbowanko. Mam tutaj kawałek kalafiora na patelni. Muszę spróbować, jak to będzie smakowało z sałatką. Ekstra pachnie kalafior połączony z masłem. Super.
Świetne. Fajnie, przyjemny, miękki, ale nierozgotowany kalafior. Jest bardzo delikatny. Do tego chrupiące warzywa. Papryka, ogórek, strzela też pestka słonecznika. Jest tak naprawdę bardzo fajne, bardzo dobrze skomponowanie danie dla wegetarian i nie tylko. Bardzo proszę, skomentuj, zasubuj, zalajkuj, oglądaj następny mój odcinek. Do zobaczenia i widzimy się. Cześć! A jeśli chciałbyś zobaczyć na inne danie z użyciem kalafiora, kliknij tutaj.